Mówiąc szczerze, to bardzo dawno nie widziałem tyle ilości swoich prac i w takim kontekście. Nie pamiętam niektórych prac, chociaż, bo mają prawie niektóre 40 lat. Czy te można, te dwie, jakby tu dowiesił jeszcze, 6 tu pokazać.
Może się kiedyś udałoby. No ale widzi pan, o to chodzi, że mamy te ściany do siebie równoległe, dwie, i tutaj są cztery, i tutaj muszą być też cztery.
Aha, bo to jest, tak.
Chodzi o to, żeby była symetria, którą pan zresztą tak bardzo lubi.
Tak. No ale coś trzeba będzie zrobić jeszcze. No chciałbym te dwie prace, żeby były. Tyle zajmuję się rysunkiem satyrycznym od 76 roku, co prawda z przerwą 20-letnią, ale pewne spojrzenie na świat jest jakby od samego początku zachowane. Ja w swoich pracach staram się może pokazać te problemy takie społeczno-polityczne, ludzkie, nie wprost. Zawsze szukam jakiejś takiej metafory, żeby odbiorca mógł też sobie we własny sposób pointerpretować. Nie wiem, czy to mi się udaje. Najważniejsze, że się staram, a wiadomo, że raz wychodzi lepiej, raz wychodzi gorzej. Sobie to. No. Tak próbuję sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądać na ścianie. Na pewno lepiej w otoczeniu tej takiej sterylnej bieli niż na podłodze. O, to również tak. To są prace, które brały udział w wystawie i w konkursie na temat Karpika. Dwie są nagrodzone główną nagrodą. O. No taka sobie interpretacja łowienia ryb i przewidywana niemoc wędkarza.
Żyjemy w takim świecie, gdzie w zasadzie wszystko podlega ocenie, <clears throat> jest oceniane. Dzieci w przedszkolu, w gimnazjum, na każdych etapach człowiek jest jakby weryfikowany. Ja osobiście nawet z własnych doświadczeń bycia jurorem, to powiem szczerze, nie jest to wdzięczna rola i zawsze mam wątpliwości i trudności, bo jest grupa ludzi i zawsze te prace, które są nagradzane, wyróżniane, <clears throat> jest to jest jakaś wypadkowa gustów, mimo że są kryteria ustalane wcześniej, ale to zawsze są jakieś wypadkowa gustów jurorów. I no niestety jest to trudna, trudna ocena, ponieważ tego się nie zmierzy, tego się jakoś nie wyliczy. Akurat to <laughs> ostatnie, tutaj co brałem udział w tych konkursach, to werdykty były dla mnie bardzo przychylne, ale każdy werdykt biorę z pokorą i po prostu są to konkursy i każdy może wygrać, każdy może przegrać.
Sztuki plastyczne są tak trudno weryfikowalne i tak trudne w ocenie, że no, te oceny w zasadzie mogą być bardzo różne, ale sam konkurs jako idea jak najbardziej jest bardzo potrzebny, bardzo pożyteczny. No i stwarza znakomite przede wszystkim no, okazje do obejrzenia różnych prac wykonanych przez wielu autorów.
Tak jak się zachowujemy w innych sytuacjach, to w jakiś tam sposób rzutuje też także na nasz sposób rysowania i ogólnie rzecz biorąc, jednak ma się na uwadze ewentualnie odbiór publiczności, na przykład opinię kogoś znajomego, kto patrzy na dany rysunek. Także wiele czynników ogólnie rzecz biorąc wpływa na to, co jednak zostawiamy po sobie na tym papierze.
Rysunek taki satyryczny to jest też forma prowokacji, sprawdzania jakby samego siebie przed publicznością. Więc tak, jak najbardziej formuła konkursu czy wystaw ma jak najbardziej sens. Granica wolności wypowiedzi artysty jest wytyczana przez samego artystę. Faktycznie jest nieograniczona, ale ja osobiście z takich ograniczeń korzystam. To, co chce artysta wyrazić w swojej wypowiedzi, nie może obrażać uczuć innych ludzi.
Artysta poddawany jest niemal codziennie ocenie. Etap twórczy kończy prezentacja i etap właśnie oceny. Wychodzimy z takiego obrazu artysty zamkniętego. On coraz częściej bierze udział w projektach społecznych, zabiera głos w sprawach związanych czy wiążących się z tym, na czym wszyscy się znamy, czyli na przykład na polityce. I to podlega weryfikacji, to podlega ocenie. Konkursy są jak gdyby zwieńczeniem tego. Daleki jestem od tego, żeby restrykcyjnie do tego podchodzić, czyli żeby usuwać prace, eksponaty z muzeów, z galerii, które kogoś obrażają, które obrażają uczucia religijne. Daleki jestem od tego, od takich stosowania takich policyjnych metod. Ja uważam, że na każdą sztukę jest miejsce, natomiast o jakości tych prac powinni decydować na pewno krytycy sztuki. Oni powinni weryfikować tą jakość. Musimy również pamiętać, że wolność to również odpowiedzialność.
Artysta powinien mieć możliwość oryginalnej, bardzo swobodnej wypowiedzi artystycznej. Jednak Jest jedno małe ale. Trzeba pewne wartości respektować i taką delikatną materię, jak są uczucia człowieka, no w jakiś tam sposób, no chociaż próbować uszanować. Jest to bardzo delikatna materia, ale to już każdy artysta sobie to indywidualnie kształtuje.